Dzisiaj ponownie gramy w Pet Legends, a gramy dlatego, że pojawił się nowy update, który wprowadził sporo ciekawych rzeczy i tutaj mamy przy okazji też event na podwójne coinsy chyba, tak mi się wydaje, bo tutaj widzę, jest taka fiolka i tu jest taki dolarek mały, a więc to chyba są coiny, zaraz się w sumie przekonamy. Sprawdzę później na stronie ewentualnie, ale zobaczmy, co oni dokładnie dali w tym update'cie, bo tu możemy sobie tak jak w Rebirth Champions kliknąć i mamy update'cik. Dodali dwie nowe strefy, 13 petów, jakieś nowe ekskluzywy, wiadomo, jajka i trady dodali, bo wcześniej nie było trade'ów i magnet boosta dodali, a więc no powiedzmy, że spoko, będę mógł sobie kupić tego boosta, no i wtedy będę mógł zostawiać na noc jakby awkowanie. I w ogóle sprawdźmy jedną rzecz na początku. Czy zmienili to, że jakby pety wam zostają na tej skrzynce, czy dalej tak jest, że wiecie, macie te pety, później znikają i tak dalej, tylko muszę sobie założyć moje pety. W sumie to się mogę tepnąć, bo sobie kupiłem ostatnio przecież ten Game Pass i tepnijmy się tutaj na tą strefę i zobaczmy. Dajemy tutaj pety i zobaczmy, czy jak kliknę, to jakby odejdą. Cyk, klikam znowu i zostają te pety, a więc dobra, powiem wam, że mega fajnie, że to poprawili, bo to strasznie psuło gierkę. Teraz będę mógł na noc zostawić, no to ciekawe, ile przez noc nam się uda wyfarmić, bo na pewno kupię sobie ten Game Pass na magneta, żebym nie musiał zbierać tych coinów. Chociaż też mówiliście mi, że jest jedna metoda na to, żeby te coinsy z całego okręgu wam zbierał, po prostu wchodzi się tutaj na tą skrzynkę, tylko nie wiem, w jaki sposób jeszcze. Aha, jakoś tak można się zbugować i tutaj sobie wejść. Tylko że no to ma jedną wadę, bo jak zbijecie tą skrzynkę, to wpadniecie pod nią. Chociaż powiem wam, że teraz chyba ją będzie dużo ciężej zbić, bo wcześniej wydaje mi się, że ona 20 milionów miała, teraz ma 200 milionów. No to w sumie to by było dobre, dobra, ale zobaczmy, jakie dokładnie jajka dodali. I tutaj na kolejną strefę w ogóle potrzebujemy 16 milionów. No to będzie trochę zabawy na pewno. Dobra, w sumie pójdźmy sobie na spawna, te skrzynki na pewno musimy odebrać. Czy jakieś jajka mamy odblokowane? Nie mamy. Pierwsze kosztuje 8,5 miliona coinów, no to będziemy mieć zabawy na pewno. Dobra, ale odbierzmy sobie skrzynki tutaj za rangę. Uuu, i dostajemy boosty. Jakiegoś magneta w ogóle dostałem. I laka, więc fajnie, że to poprawili. Znaczy fajnie, że coś więcej teraz się dostaje z tych skrzynek, bo wcześniej tylko gemy były. Dobra, ale zobaczmy, co za VIPa dostanie. Mam nadzieję, że za VIPa też się jakiegoś laka dostaje, bo jednak ten VIP jest troszeczkę drogi. Dobra, i tutaj też się dostaje jakby laka i magneta. Ciekawe w sumie, na ile ten magnet jest. Na 10 minut ten magnet jest. Tylko czy to jest tak naprawdę boost, a nie ma Game Passu normalnego? To jest boost, a więc powiem wam, że trochę pay to win to jest. Tutaj nie ma jakby tego Game Passu, a więc no trochę poleciał pod Robuxy ten deweloper, powiem wam. Bardziej niż nawet bym powiedział Preston, bo Preston po prostu dał za, nie wiem, 200 czy tam 300 Robuxów ten Game Pass i tyle, a tutaj musicie cały czas sobie kupywać boosta na magneta. Dziwne ruchy ten deweloper robi, powiem wam czasem. No dobra, to w takim razie muszę sobie odpalić boosta na magneta. No czegoś takiego to jeszcze nie widziałem jakby w gierce pet symulatorowej. Coś takiego jest w Sonicu, no ale no Sonic jest trochę inną gierką. Tam jakby te diamenty mają dużo większą wartość i tak dalej, bo no level dzięki temu wbijacie. Nie wiem, w sumie idę poszukać jakichś kodów do tej gierki, na pewno jakieś nowe się pojawiły. A to niech się farmi, bo potrzebujemy 16 milionów na kolejną krainę. I w sumie znalazłem jednego boosta, który jest, powiem wam, że całkiem niezły, zaraz sobie go wpiszemy. Z okazji 5000 lajków wpisujemy ten kodzik i dostajemy dwa boosty na potrójne coinsa, więc fajnie. Dobry boościk, na pewno jednego sobie teraz użyjemy, żeby przez 20 minut potrójne coinsy farmić i zobaczymy, ile w takim razie w 20 minut uda nam się tych coinów wyfarmić. Tylko że zaraz mi się jakby skończy ten boost na magneta, więc ja sobie wejdę w jakiś sposób na tą skrzynkę.
Dobra, w taki sposób, no i teraz będzie mi tak czy siak nawet bez tego boosta na magneta to wszystko zbierać ładnie. Dobra, i teraz po 10 minutach mamy 47 milionów, a więc sporo. I w ciągu 10 minut udało mi się zbić 8,5 miliona HP. Musiałbym sobie policzyć, ile mi zajmie uwalenie tej skrzynki łącznie i może wtedy jakbyśmy zostawili na noc, to przez noc nawet może takiej jednej skrzynki byśmy nie zbili, chociaż teraz lepsze jajka będę otwierać i no wiadomo, lepsze pety będą. Dobra, ale co ważne, odblokujmy sobie tutaj tą krainę za 16 milionów i jak to tutaj wygląda? No tutaj mamy taką wakacyjną krainę, tutaj jakieś palmy i takie rzeczy są, jakieś kaktusy. Nie, w sumie to desert, czyli taka pustynia bardziej. Czy na pustyni są palmy? Chyba tak średnio bym powiedział, bardziej kaktusy są i takie inne rzeczy, ale palmy na pustyni? No nie wiem, może są, nie znam się. I tutaj kolejna kosztuje 52 miliony, ale w sumie za resztę coinsów bym otworzył sobie kilka jajek, bo ile teraz mamy jakby boostów, na przykład na laka, mamy dwa boosty. No to warto by było może jednego zużyć, albo nie, jeszcze nie będziemy zużywać, zużyjemy sobie, jak będziemy mieć więcej coinsów, na razie po prostu bez laka sobie otwórzmy to, tylko musimy się tepnąć tutaj na spawna, a niech moje pety tam sobie biją to. No i teraz możemy sobie kilka takich jajek otworzyć. Mam nadzieję, że wyleci mi coś lepszego niż oczywiście najgorszy pet. I wyleciał nam rare na starcie, nie wiem na ile na niego było, no ale wyleciał nam rare. Dobra, zobaczmy, co będzie z drugiego i znowu rare. To możliwe, że ten rare jest najgorszym petem, skoro od razu mi dwa wyleciały. I teraz epic mi wyleciał jeszcze, dobra, no to w sumie spoko. I czy mamy na jeszcze jedno jajko? Nie mamy. No powiem wam, że całkiem nieźle. Wyleciał mi dwa razy rare, na którego było 22% i raz epic, na którego było 9%. Mam nadzieję, że w dzisiejszym filmie w ogóle uda nam się wydropić jakąś legendę albo mityka. Znaczy mityka może nie, ale jakbyśmy legendę trafili, to i tak było giga dobrze. Zobaczmy, co te pety dają. No są takie całkiem okej. Musimy wiadomo je przerobić na shiny, bo tutaj te wszystkie pety są oczywiście shiny i dlatego tyle dają, ale na przykład tego już możemy sobie założyć i tych dwóch na razie nie możemy założyć. Dobra, to musimy zdecydowanie więcej coinów wyfarmić, tylko czy ja mam na jakieś upgrade dodatkowe? Mam 28 tysięcy tych gemów i tutaj chyba była maszynka z upgrade'ami, czy tu była shiny maszynka? Nie, tu w ogóle była do przerabiania petów, jakiś tam w sensie ich wyglądu. Upgrade'y mamy chyba tutaj, w tym miejscu. Zobaczmy, czy możemy coś sobie jeszcze zrobić. Możemy magneta teoretycznie wymaksować, ale to chyba nie da nam już jakoś dużo. Ewentualnie laka możemy sobie zwiększyć, no to to jest przydatne. Chociaż tutaj siłę petów bym zwiększył, to na pewno nam się przyda. I ile mi zostało coinsów? 16 tysięcy. Dobra, to na razie zostawię sobie te 16 tysięcy, żebyśmy na jakieś przerabianie petów na shiny mieli. Niech to się w sumie farmi do końca tej potki, a później zobaczymy sobie, jak to będzie tam na dalszej mapce wyglądać, bo może za te skrzynki na przykład więcej byśmy zarabiali. Tylko jeszcze tutaj sobie wszystko pozbieram i mamy 17 milionów, więc już teoretycznie mamy na kolejne jajka, ale teraz przynajmniej tak do stówki pozbieram i może wtedy odpalimy jednego laka. Tylko no muszę wejść sobie tutaj na tą skrzynkę, żeby nam wszystko zbierało i zobaczymy, czy będzie nam wszystko zbierać, bo teraz jakby nie mam już tego magneta. Dobra, i potka na potrójne coins nam się skończyła, na pewno jeszcze drugie użyjemy, ale musimy lepsze pety jakieś ogarnąć, jakieś, nie wiem, w wersji shiny albo z tego ostatniego jajka i z tego, co widzę, zbiera nam te coinsy jakby z całego okręgu, no bo nie ma nigdzie coinsów, tylko tutaj są porozrzucane takie cztery, ale to chyba one już były wcześniej, jak po prostu na spawnie otwierałem jajka. Dobra, ale przerzućmy sobie nasze pety na tą skrzynkę. Po pierwsze zobaczmy, ile ona ma HP i po drugie zobaczmy, ile za nią będziemy zarabiać. 1800, 7200, 7700, 15 tysięcy, 19, teraz 23, ale ja nie wiem, czy to się nie dodaje cały czas. Nie, teraz 18, teraz w ogóle 158. Dobra, zbiję ją, zobaczymy, ile będziemy mieć coinsów, bo za te skrzynki najwięcej się dostaje, jak je już zbijecie. I jeszcze tu jest chyba taka większa, więc tą większą też na pewno będziemy musieli rozwalić. Tylko z tymi skrzynkami jest taki problem, że one strasznie wolno się respią. Musiałbym sobie tutaj te wszystkie coiny porozwalać i dopiero wtedy może by się ta skrzynka zrespiła. Albo ewentualnie drugi sposób, jako że jestem na moim privie, to musiałbym wchodzić i wychodzić z priva, bo wtedy na nowo te skrzynki się pokazują, bo jakby wtedy się serwer resetuje. Dobra, i końcówka tej skrzynki, zobaczmy, ile dostaniemy za samo zbicie tej skrzyni. No i za zbicie dostajemy 3 miliony 400. Dobra, uwalmy tą jeszcze drugą skrzynię, bo ona ma 4 miliony i później się zastanowimy, czy lepiej tutaj jakby te skrzynie farmić, no bo to jakby nie jest problemem, wiecie, wyjść z serwera i wejść z powrotem, żeby mógł te skrzynie bić, bo wydaje mi się, że to będzie szybsze, aniżeli cały czas klikanie w te coiny w nadziei, że wiecie, zrespi się ta skrzynia. Dobra, i mamy końcówkę tej skrzyni, zobaczmy, ile tutaj dostajemy. Na tika tutaj tak normalnie dostajemy od 60 tysięcy coinsów do 160 nawet jak teraz, ale zobaczmy, ile dostaniemy za samo zbicie tej skrzyni. I skrzynia pada i zobaczmy, ile dostaniemy. 5 milionów 300 tysięcy, a więc dużo. Mamy 71 milionów, a zobaczmy, ile tutaj w ogóle na tika dostajemy. Wydaje mi się, że bardziej opłacalne może być jakby zbijanie tej skrzyni mniejszej, która właśnie tam jest. Tylko muszę sobie znowu tutaj wskoczyć i odpalmy pety, żeby tutaj to biły i tutaj ile na tika dostajemy? 80 tysięcy, 86, 58, a więc dokładnie tyle samo, a nawet mniej niż tam jakby z tej trochę większej skrzyni. A dodatkowo jak zbijemy tą skrzynię, to dostajemy też za nią 5 milionów coinów. Czyli dobra, bardziej wydaje mi się, że opłaca się jakby tutaj tą skrzynię bić i po prostu jak zbiję te dwie skrzynie, to będę sobie wychodzić z serwera i wchodzić i na nowo te skrzynie tu będą. A jak to w ogóle wygląda na tej mapce? Czy tu mamy jakąś dużą skrzynię? Nie, tu też mamy takie. Dobra, zarobię teraz tak powyżej 100 milionów, może nawet 150 i użyjemy jednej potki na laka. Dobra, i myślę, że całkiem sporo się coinsów udało wyfarmić, mamy 210 bilionów, a więc otwieramy sobie te jajka z przedostatniej mapki za to całe siano i później odblokowywujemy tą mapkę i miejmy nadzieję, że uda nam się trafić chociaż jakąś legendę. Już nawet na mityka nie liczę, ale liczę na legendę. I teraz odpalamy sobie tego jednego laka, mam nadzieję, że coś ciekawego się uda trafić. Za ile w ogóle możemy sobie kolejną skrzynię odebrać? Tą za 6 godzin możemy. To trochę pozmieniał ten deweloper, a zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Tutaj w ogóle za godzinę będę mógł to sobie odebrać, a więc ciekawie. Tutaj jakby wydłużył czas, a tutaj skrócił. No dosyć ciekawie, no ale no powiedzmy, niech mu tak będzie. Odpalamy teraz jednego laka i miejmy nadzieję, że uda się trafić coś dobrego. Nie będę wam pokazywał wszystkiego, no ale no jak coś ciekawego wyleci, to wam to oczywiście pokażę z pierwszego jajka Epic, a więc dobrze zaczynamy. Nie wiem, powiem wam, że teraz mam jakiegoś giga pecha, jeszcze chyba w ogóle ani jeden rare mi nie wyleciał. Wyleciał mi chyba 3 epiki i teraz mi lecą cały czas basiki takie jak ten tutaj, ale oczywiście będziemy mogli sobie go na golda zrobić, no ale przydałoby się jakieś rary albo epiki. No i znowu basic. Nie wiem, powiem wam, że ten luck to chyba wam obniża jakby procent na te mityki i to wszystko. Dopiero teraz mi wyleciał rare. Dobra, i ostatnie jajko, zobaczmy, co z ostatniego nam wyleci. No i basic, powiem wam, że dużo tych basiców mi wyleciało. Na pewno będziemy sobie z 2 albo i 3 goldy mogli z tego zrobić. Tutaj, jeżeli chodzi o rare'y, to ile byśmy mieli procent? 87. Dobra, może za chwilę spróbujemy, ale na początku przerabiajmy sobie tutaj te peciki. Te wiadomo, na 100% sobie poprzerabiamy, bo mamy ich troszeczkę więcej, ale powiem wam, że jest ten sam błąd, który był jakby w pierwszej wersji, że jeżeli przerabiacie sobie to, no to teraz się przerabia i to jakby okienko nie chce wrócić. Albo tak giga wolno wraca. No i zobaczcie, nie chce wrócić to okienko. No do tej pory ten deweloper tego nie poprawił, trzeba jakby wyjeżdżać stąd i wracać. Dopiero wtedy się pojawia to okienko. Dobra, jeszcze to sobie przeróbmy, jeszcze w sumie 17 tysięcy mamy, a więc co możemy jeszcze zrobić? No spróbujmy tego. Miejmy nadzieję, że uda się na 87% zrobić rera. No i nie udało się, nie wiem, powiem wam, że drugi raz na 87% tracę peta. Nie wiem, to jakieś zbugowane jest. Dobra, ale i tak mamy trochę lepsze pety, te mają po 2000, więc troszeczkę poprawiliśmy nasz team. Te oczywiście musimy sobie zdjąć, no i załóżmy, wiadomo, te. Przydałoby się jeszcze wydropić jakieś epiki, żebyśmy mogli tego epika spróbować, ale już raczej nie będę otwierać tych jajek, tylko teraz odblokowywujemy sobie tą ostatnią mapkę, a więc spróbujmy, może będziemy mieć farta, spróbujmy tego epika zrobić na ilu? 46%, może to się uda. Skoro pali mi na 87, to może się uda, no właśnie, epika zrobić na 46%, a więc dobra, oddało na epiku przynajmniej. I ten epik daje 3000, więc jest naszym najlepszym petem oczywiście. I w sumie zanim pójdziemy dalej farmić te coinsy, no to może pójdźmy tutaj na to Remi Center, zobaczmy, co oni tam sprzedają. Na szybko pójdziemy, zobaczymy i wracamy farmić dalej. Czy tutaj mają jakieś ciekawe pety? Tutaj mają jakieś 1000, no to słabo, tutaj 8000, no to to jest chyba gold jakby tego ostatniego jajka, w sumie to shiny. Tutaj jakieś 5000, no trochę mają tych petów, ale nie ma jakichś takich, wiecie, giga dobrych, chociaż zmieniam zdanie, tutaj są, ale za 200 robuxów to w sumie powiem wam, że dużo, bo tutaj są za te tikety, a jeden ticket to jeden robux, bo te tikety za robuxy kupujecie. Dobra, nie ma nic ciekawego, idziemy farmić te pety dalej. I w sumie też tak się zastanowiłem, że możliwe, że bardziej opłaca się farmić na tej AFK skrzynce na publicznym serwerze, bo zauważyłem, że to działa w taki sposób, że im mniej HP ma ta skrzynka, to więcej dostajecie. I zobaczmy w sumie, czy to tak działa, bo tutaj widzę, ta skrzynka ma naprawdę mało, ma 51 milionów i zobaczmy, ile tutaj będziemy na tika dostawać. No 12 tysięcy, 15 tysięcy, 163 tysiące. Może to działa tak, że im więcej wy zadacie obrażeń, to więcej będziecie coinsów dostawać. Wracam chyba na priwa. Dobra, to w takim razie robimy to w taki sposób. Niech moje pety sobie tutaj tą skrzynię biją i ja odpalam sobie oczywiście teraz potrójne coinsy i zobaczymy, ile uda nam się uzbierać. No wiadomo, fajnie było tą krainę odblokować i trochę jajek pootwierać. Dobra, na razie mamy 136 milionów i teraz odblokowywujemy sobie tą ostatnią strefę i będziemy oczywiście musieli jeszcze więcej tego wyfarmić, ale chcę to odblokować, żeby zobaczyć, co tutaj dokładnie jest. Tu mamy w ogóle jakiś portal? Co to w ogóle jest? Tutaj jest jakaś dziura i tu jest napisane, że niebezpieczeństwo. No dobra, to wskoczmy tutaj, zobaczmy, co tu się stanie. Nic się tu nie dzieje. Myślałem, że może wiecie, jakiś easter egg będzie czy coś, że nie wiem, wrzuci nas do jakiejś jaskini, gdzie będzie na przykład jakaś mega OP skrzynia. Mógłby w sumie deweloper coś takiego zrobić, ale może w sumie coś takiego będzie, bo tu jest taka jakby czegoś. Dobra, zobaczmy, ile tutaj ta skrzynia ma HP. 3,5 miliona. Chyba dalej i dawkować na tamtej dużej skrzyni, powiem wam. Bo zauważyłem, że to działa tak, że im więcej hitów w daną skrzynię zadacie, tym więcej będziecie jakby coinsów z tego dostawać. Dobra, i powiem wam, że trochę czasu minęło. Myślę, że gdzieś tak z 2 godziny minęły i mamy 381 milionów coinsów, a więc sporo. I nawet połowy HP nie zbiliśmy jeszcze tej skrzyni, a więc może jakbym zostawił na noc, to byśmy mieli, nie wiem, z 800 milionów coinsów tak naprawdę. Tylko gdzieś tak po 4 godzinach by mnie wrzuciło pod skrzynkę w momencie, gdyby tą zbiło, no ale może jakbyśmy dobrze kamerę ustawili i autoklikera, to nawet jakby byłem w tej skrzynce, to dalej by mi farmiło te coinsy. Jeszcze to ogarniemy, ale teraz co ważniejsze, możemy sobie pójść i otworzyć jajka za 382 miliony coinsów. I też w ogóle wbiłem rangę pro, więc za 4 godziny może jakąś lepszą nagrodę sobie odbierzemy i w ogóle zobaczmy, czy mogę już tą odebrać. I mogę już VIP odebrać, a więc dobra, odbierzmy sobie kolejnego VIPa i znowu dostaliśmy laka i magneta. Z tego VIPa chyba cały czas to samo się dostaje, ale to znaczy, że jednego laka możemy sobie użyć. A więc użyjmy sobie laka i otwórzmy za wszystko oczywiście najlepsze jajko. I aż 10 jajek otworzymy, a więc no niedużo, ale miejmy nadzieję, że coś dobrego nam wyleci. Basic nam niestety wyleciał. Chciałbym wydropić swoją pierwszą legendę, ale to może być trudne. Dobra, teraz mamy Rara, więc troszeczkę lepiej. Teraz znowu Rara jakiegoś, nie wiem, gorszego czy lepszego. Chociaż żeby Epic wyleciał. Dobra, już nie chcę legendy, ale chociaż Epika dajcie, bo widzę, że nie za dobrze się to zapowiada. I teraz jeszcze jakiś achievement zrobiliśmy z tego, co widzę, ale nie wiem, co za to dostałem. Chyba nie coinsy. Dobra, teraz chyba ostatnie jajko, tak mi się wydaje. I na kolejne nam zabraknie trochę. Zabraknie nam 3 miliony w sumie. Dobra, to idę sobie pozbierać te coinsy, które tam się wysypały pewnie na ostatniej krainie. A w sumie to tutaj bardziej. Dobra, i mamy na jeszcze jedno jajko. Zobaczmy, co w takim razie z ostatniego poleci jakiś inny rare. Tu są w ogóle 3 rodzaje chyba rare'ów, tak mi się wydaje. Poleciała nam jakaś taka panda, na którą było 9%. Zobaczmy, ile te pety dają. No i ta panda jest giga mocna. 5400 daje w zwykłej wersji. I jeszcze tutaj tego peta może bym sobie przerobił, bo jakby i tak nie będę mógł ich założyć. Chociaż na 46% bym go musiał przerabiać. Dobra, zróbmy to w taki sposób. Teraz zostawiam farmienie coinsów na noc i miejmy nadzieję, że chociaż 1 bilion coinsów będziemy mieć. No i w sumie to minęła cała noc, ale jest pewien problem, bo jakby nie da się zostawić tego tak, żeby cały czas farmiło, bo jeżeli zbijecie tą skrzynkę, to już wam mówię, co się dzieje. To wyrzuca was gdzieś na przykład tutaj. Ja się obudziłem, no i byłem w tym miejscu i niestety dalej mi nie farmiło, a więc szkoda, że ten magnet to jest tylko boost, a nie Game Pass, bo tak to mógłbym sobie tu stać i cały czas klikać się na te skrzynki. Dobra, ale i tak mamy w sumie sporo, mamy bilion 100 milionów prawie, w sumie dobra, dobijmy do biliona 100 milionów. Dobra, mamy bilion 100 milionów, a więc możemy oczywiście pójść sobie na spawna. Po pierwsze odebrać skrzynki ponownie, mam nadzieję, że teraz dostaniemy super laka za tą skrzynkę. No i niestety dalej tylko zwykłego laka dostaliśmy, pomimo że mam już rangę pro. Dobra, ale odbierzmy jeszcze tą skrzynkę, no tu też laka i magneta.
No i ponownie musimy sobie odpalić tutaj laka i miejmy nadzieję, że coś ciekawego nam wyleci. Dobra, i ostatnie jajko, zobaczmy, czy coś ciekawego wyleci z ostatniego. No nie wyleciało nam niestety, chociaż jeszcze jedno jajko mamy. Dobra, teraz było ostatnie, tak mi się wydaje. Dokładnie tak. A nie, jeszcze jedno, dobra, to jeszcze jedno, bo mi się cena pomyliła. Myślałem, że to kosztuje 80 milionów, a to kosztuje 38. Dobra, ale mamy trochę petów przynajmniej do przerobienia, więc możemy sobie je przerobić. No i tego możemy sobie przerobić na 87%. Jak wiecie, mi te procenty nie sprzyjają, miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Klikamy sobie potwierdź i oby tym razem się udało. Dobra, tym razem na szczęście się udało, tym razem nie spaliło. Jeszcze w sumie tego możemy sobie przerobić na 100. No i też wiadomo, musiało się udać. No i te też w sumie możemy sobie tam przerobić. No i na razie nasz team prezentuje się w taki sposób. Mamy peta, który daje 13,6 tysiąca, ale poszedłbym go przerobić na Rainbow, znaczy nie tego, ale te pety, które mamy 3. Może akurat się uda. Tutaj oczywiście mamy maszynkę do Rainbowów i spróbujmy sobie zrobić tego na 46% i czy się uda? I udało się, a więc dobra, mamy Rainbow pierwszego. Dobra, to spróbujmy jeszcze jednego. Tylko czy mamy jakichś petów, chociażby 3 pety były? Kurczę, nie mamy nawet takiego. Dobra, to nie będę próbował na dwóch, bo raczej się nie uda i tak mieliśmy farta, że tego się udało. No i mamy takiego pecika, który jest Rainbowem. No i team mamy całkiem niezły, a więc w tym odcinku to będzie na tyle i do następnego.